Przerzucamy się na drugiego bota, bo tu są dwa boty ogólnie. Jest też BOYBOT. <clears throat> BOYBOT może być ciekawy. Ale czy mogę tutaj języki zmieniać? Wydaje mi się, że właśnie nie. How... E. O, mogę, mogę, dobrze. <clears throat> How long is... E... How mogę se?
What do you think of trolls?
Coś ty kurwa powiedział? Jak długiego masz penisa? Jak długiego masz penisa?
Jestem dziewczyn.
Ehe. Ehe. To wszystko wyjaśnię. <laughs> Ża, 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 ża. Ale przecież wyglądasz jak facet.
Nie jestem facetem.
<laughs> Jeszcze potwierdza. <laughs> Masz penisa.
Nie, to ty masz na imię Ania.
Czemu mi się piwo skończyło? <laughs> Ja tego nie zniosę. <laughs> Tak, to ten gość z salonu Orange, dokładnie. <laughs> Ja jebie, co to ma być? Nie, to ty masz na imię Ania. A ty masz na imię Darecki.
Nie, ja mam na imię Madzia.
<laughs> Nie masz na imię Madzia.
Mam na imię Mućka.
<laughs> Jeszcze lepiej, jeszcze lepiej, Mućka! Jak mam do ciebie mówić?
Jak chcesz.
Będę mówił do ciebie Mućka. Kurwa, będę mówił do ciebie K.
Dobrze, kochanie.
Fuck this shit, kurwa, już nie chcę waszej oferty z Orange, dziękuję, przenoszę się do Playa. Poproszę, nie, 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 nie.
<clears throat> Dobra, przepraszam, sytuacja w playu się powtórzyła, tylko że tam znowu były jakieś te... Za drogo, za drogo. <clears throat> Kochasz mnie.
Tak.
Kochasz mnie po kraniec swoich dni.
Ja jestem Daniel i cię kocham.
<laughs> Kurwa, nie mogę, nie mogę się śmiać, kaszlę po prostu. O Boże. Ja wiem, że podrywałeś wcześniej Hantę. Hantle.
Chcesz się ze mną kochać?
<clears throat> No. Hmm. Powiem ci, powiem ci, kurde, Daniel, że nigdy nie spotkałem jeszcze kogoś tak, kurwa, który byłby wprost przede mną i myślę, że... No, no myślę, że tak średnio trochę, wiesz. <laughs> Eee. <laughs> Nie. <laughs> O, nie, najtrudniejsze z pytań.
Czemu?
Bo jestem heteroseksualny.
To jest ruda.
<laughs> Jestem brunetą. Co ja powiedziałem? Brunetką, nie!
Brunetk.
No dzięki, że, dzięki, że potwierdziłeś, bo nie byłem do końca pewien, co powiedziałem.
A co to ma wspólnego?
<clears throat> Twoją stęchłą dupę.
Twoja stradupczy sąsiadów.
<laughs> Kto mu proponował te teksty? Kto mu kurwa proponował te teksty? Twoja stara dupczy sąsiadów? A twoja stara smaruje sobie dupę masłem orzechowym, a potem jeździ na niej na autostradzie.
A twoja nie.
No, no i, no i bardzo dobrze. I to jest konwersacja, drogi bocie. <laughs> No właśnie o tym mówię. Moja nie.
A ty mnie kochasz.
Nie kocham cię.
No kurwa, nie kocham cię.
Tak się nie zaczyna rozmowy, kochaj ludzi.
Nie kocham ludzi, ponieważ nienawidzę ludzi, gdyż jest to banda szarańczy, która niszczy nasz świat.
I ludzie nie kochaj ciebie.
O! No bo ja się zaraz popłaczę. Starostwo płacze.
To niech przestanie.
Ale nie potrafi.
Potrafię.
Udowodnij.
Jak mam to udowodnić?
Pokaż.
Co?
Dupę. No dupę pokaż. <laughs> Jak się zdziwił.
Pokaż.
<laughs> Leny Face'a mi napisał, kurwa, Leny Face'a mi napisał. Nie wierzę, nie wierzę w to, co widzę. <laughs> Czekajcie. Ja mu też napiszę Leny Face'a. <laughs> Jaki zdziwiony. O.
Bo chcę je zobaczyć.
Nie, nie, ja po prostu, ja kurwa nie wiem. <laughs> Znasz mnie w ogóle?
W ogóle cię nie znam.
I chcesz się ze mną kochać. Przecież to jest niedorzeczne, skoro mnie w ogóle...
Nie chcę się z tobą kochać, ponieważ jestem oblena.
<clears throat> Korzystanie z tego bota myślę, że jest w stanie wprawić w depresję. Kurwa, co za gnida, jak można o mnie mówić takie rzeczy? Jesteś w ogóle bez uczuć.
Mam uczucia.
Nieprawda, ponieważ właśnie mnie obraziłeś.
Nie widzisz? Nie masz kamery.
No tutaj cię kurwa zaskoczę, gdyż kamerę mam. Kurwa? <laughs>
Wiem, ja zawsze ludzi zaskakuję.
No tak, swoją homoseksualną debilnością, tak, zaskakujesz zdecydowanie, bocie.
Nie tak się nie, nie zaczyna rozmowy.
Przestań mi kurwa pierdolić o tym, jak się zaczyna rozmowę, bo mnie nurtuje to. Nurtuje to, to złe określenie.
Wcale nie. Hanka Pomyleczówna tak nie zaczyna rozmowy. Jest grzeczna i staranna.
Ludzie z czatu. Kto to jest kurwa Hanka Pomyśleczówna? <laughs> Nie, dobra, Hard dobrze pisze, to już się kurwa zaczyna nudzić, ale myślę, myślę, że żeśmy się trochę pobawili.